Jasna Góra, serce polskiej wiary. To tutaj od wieków bije duchowe serce narodu. W klasztorze Paulinów znajduje się obraz Matki Bożej Częstochowskiej, zwany Czarną Madonną. Legenda głosi, że powstał na desce stołu ze świętego domu, a namalował go sam święty Łukasz Ewangelista. Do Polski trafił w czternastym wieku i odtąd uznawany jest za cudowny. Na twarzy Maryi widnieją rany po cięciach szablą. Gdy próbowano je zamalować, farba za każdym razem odchodziła, jakby sama ikona broniła swego oblicza. W ciągu stuleci przed tym obrazem wierni doświadczali łask i uzdrowień. Setki wot dziękczynnych świadczą o przekonaniu, że Maryja wysłuchuje modlitw w tym miejscu. Jasna Góra była też świadkiem wielkich wydarzeń. W roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym obrona klasztoru przed szwedzkim potopem stała się symbolem nadziei i oporu. Od tamtej pory Częstochowa stała się duchową stolicą Polski. Miliony pielgrzymów przybywają tu co roku, by spojrzeć w oblicze Czarnej Madonny. Dla jednych to cudowny obraz, dla innych symbol narodowej jedności. Jasna Góra pozostaje miejscem, gdzie historia i wiara łączą się w jedno.